Cześć, tu Nocny Grajek, a to mój podcast w Spektrum. Opowiadam o spektrum autyzmu, o różnych rzeczach z tym związanych, albo sam, albo z towarzyszeniem zaproszonych gości. Dzisiaj chciałbym pogadać do Was sam i chciałbym porozmawiać o depresji i o tym, co ona ma wspólnego ze spektrum autyzmu, w jaki sposób towarzyszy mu w moim przypadku i co z tym zrobić. Tak naprawdę moja przygoda z wizytami u psychiatry zaczęła się właśnie od objawów depresji, od napadów złości, którą wyładowywałem na przedmiotach, od poczucia totalnego bezsensu, napadów smutku, tego typu różnych rzeczy. I okazało się, że mam zaburzenia lękowo-depresyjne tak zwane. Średnio lubię tę nazwę, ponieważ być może w niektórych przypadkach ona jest trafna, natomiast lęk dla mnie jest czymś takim większym nieco niż to, co ja zawsze odczuwam, kiedy mam te objawy. Lęk jest dla mnie, jeżeli chodzi o intensywność, trochę podobny do strachu. Tylko no, różnica jest taka, że strach jest przed konkretną rzeczą, na przykład jedzie rozpędzony samochód na nas, albo tracimy równowagę będąc na wysokości i rzeczywiście no, możemy się bać, że spadniemy. Natomiast lęk jest przed czymś zupełnie abstrakcyjnym, czymś, czego nie ma, boimy się, że coś się może wydarzyć na przykład, tak? Bardziej mi się podoba angielska nazwa anxiety disorder, bo anxiety to jest coś bardziej na zasadzie niepokój. To mnie przynajmniej kojarzy się z mniej intensywnym odczuciem i właśnie coś takiego towarzyszyło mi bardzo, bardzo długo. Nie robiłem z tym nic, ponieważ jak to często bardzo u mnie bywa, najczęściej wszelkie rzeczy, które mi przeszkadzają w życiu, nie mają jakiejś wielkiej intensywności. To są takie rzeczy właśnie typu nie lęk, tylko niepokój. Nie ból, tylko dyskomfort. I wiedząc, że na przykład ludzie lądują w gabinetach psychologów czy psychiatrów z ogromnymi naprawdę problemami, traumami, rozpadającymi się rodzinami, nałogami, ja tak sobie zawsze myślałem, że oj, tam moje problemy to jest nic. No ale jeżeli sobie jedziemy na rowerze, mamy w mechanizmie na łańcuchu trochę piachu, no łańcuch nie jest zepsuty, trochę tego piachu jest i trochę nam chrzęści, trochę się trudniej jedzie.
Później nam troszeczkę błota wejdzie w osie i też się troszkę ciężej jedzie. Później jeszcze się okaże, że łańcuch nie jest nasmarowany dobrze i no ciężko chodzi sam w sobie. Ale to wszystko jest takie, no przecież nie będziemy oddawać roweru do naprawy ani, ani naprawiać go, bo to są drobne rzeczy. Ale jest ich tyle, a my na tym rowerze się poruszamy cały czas, że w końcu się okazuje, że problem jest i to duży, prawda? Do tego jeszcze wrócę, jak to może narastać za chwilę. Ale bardzo się zdziwiłem, kiedy po dłuższej psychoterapii, w której różne rzeczy były bardzo nieuchwytne, już zaczynałem żałować, że moje objawy nie są konkretne, narysowane grubą krechą, solidnie, czarne na białym, tylko takie trochę nieuchwytne, a może to jest normalne, a może to mi zaraz przejdzie. I tak z każdym z tych objawów. Milion lekkich objawów, tak? I jeszcze takie poczucie, że ja może tutaj marnuję czas terapeuty i swój własny, a powinienem na przykład, nie wiem, zacząć chodzić na basen albo oglądać śmieszne filmiki na Instagramie. Kiedy nagle terapeuta zasugerował leki antylękowe. Ja tak, co? Ale o co chodzi? Dlaczego? Od słowa do słowa zapisałem się na wizytę do psychiatry i po dłuższej rozmowie usłyszałem, że mam depresję lękową, zaburzenia lękowo-depresyjne. To była moja pierwsza taka diagnoza psychologiczno-psychiatryczna i mocno to przeżyłem. Mocno to przeżyłem, musiałem sobie tłumaczyć cały czas, że nie stałem się przez to nagle inną osobą, tylko opisano to, co mi jest i w tej chwili wiem, co to jest i mogę się o tym więcej dowiedzieć. No oczywiście dowiedziałem się, pasowało wszystko ładnie. Są na to tabletki. I co jeszcze? Długo się wcześniej broniłem przed pójściem do psychiatry, który mógłby mi przepisać właśnie jakieś tabletki, które <laughs> będą mi zmieniać mózg i ja już nie będę wiedział, kim jestem bez tych tabletek. Powiem wam, że rzeczywiście troszeczkę tak jest, że one zmieniają, że nigdy do końca nie wiem, jak to by było bez tabletek, tylko że prawda tutaj jest no, bardzo złożona i do tego jeszcze na pewno wrócę. Tymczasem dopiero po tym, jak przepisano mi escitalopram i jeszcze taki lek tradozon później, więc ja sobie tak żongluję jednym i drugim, oczywiście nie samemu podejmując decyzję, tylko przy regularnych wizytach u w tej chwili pani psychiatrki znakomitej mojej i konsultując z nią wszystko. No ale, no tak mówię, żongluję. Te leki, większość leków przepisywanych przez lekarza psychiatrę, to jest eksperyment, bo na każdego działają inaczej. To są leki działające na mózg. To nie jest tak, że możemy na podstawie na przykład masy ciała dostosować dawkę, tylko pod okiem specjalisty od tych leków, no musimy sobie to jakoś tam dawkować według wskazań i w porozumieniu właśnie z lekarzem.
Tak więc raz tego było mniej, raz więcej, miałem różne tam skutki uboczne, no to właśnie wszedł ten drugi lek, żebym nie miał tych skutków ubocznych. No i w końcu jakoś tak się unormowało. Ja zacząłem odczuwać radość i zauważyłem dopiero wtedy, że ja nie odczuwałem radości przez długi czas, że odczuwałem mocno wszelkie emocje poza radością i jej wszelkimi odmianami, że moje napady melancholii i smutku były dużo większe niż kiedyś, kiedy nie miałem objawów depresyjnych, że na przykład kiedy byliśmy na urlopie w mojej ukochanej Portugalii, to byłem w strasznym stanie, nie byłem w stanie cieszyć się z tego, nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Miałem jeszcze poczucie winy, że tyle kasy poszło na urlop, a ja tu się martwię, nie, nie umiem się za bardzo bawić, nie mam na nic ochoty i najchętniej bym siedział w pokoju. Znaczy oczywiście zdawałem sobie z tego sprawę wtedy, ale dopiero kiedy zaczęły działać leki, zdałem sobie sprawę, jak bardzo to odbiegało od takiej mojej życiowej normy. Mówię tutaj mojej, bo norma to jest takie bardzo ryzykowne słowo. Każdy generalnie ma swoją, a dla mnie ono jest podejrzane i bardzo lubię to powiedzenie, że wszyscy jesteśmy nienormalni, a jeżeli ktoś jest normalny, to jest najbardziej nienormalny. No, w każdym razie właśnie tak to wyglądało. I świadomość tego, co się ze mną działo, przychodziła w dużej mierze dopiero wtedy, kiedy przestawało się to wszystko ze mną dziać. Natomiast cały czas walczyłem z jednym. Cały czas czułem, jakby gdzieś ten mój rower chodził gorzej niż rowery innych, że no ja muszę się bardziej napracować, żeby wjechać pod tą górę, co mnie zniechęca oczywiście i no zanim coś podejmę i o coś się postaram, to bardzo długo myślę, czy warto, więc szukałem dalej i to mnie zaprowadziło do diagnozy autyzmu, a później zupełnie niespodziewanie, o czym mówię w trzecim odcinku podcastu, A D H D. No i wtedy tak sobie czytając o autyzmie, o A D H D, pomyślałem, że może ja wcale jednak nie mam depresji, mimo że te leki działały, ale że może zamiast leków pomoże mi świadomość autyzmu i różne inne rzeczy, no bo jednak wolałem, żeby leki nie wpływały na mój umysł, żebym był sobą. No i teraz tak, poczucie zmęczenia dosyć częste, problemy z koncentracją, rozdrażnienie, takie skupienie na sobie, no bo jeżeli w człowieku dzieje się ciągła walka, no to no skupia się na sobie, chcąc nie chcąc. I poczucie winy wynikające między innymi właśnie z tego skupiania się na sobie. To są rzeczy, które wiążą się z depresją, ale też z autyzmem i z A D H D, prawda? Więc Uznaliśmy z panią psychiatrką, że zrobimy taki eksperyment i odstawię escitalopram, no bo już i tak zeszliśmy do połowy tabletki, no to zostawiliśmy to. Został mi tradozon, to jest lek, który w ogóle tam czytałem, przepisuje się też przy A D H D, on reguluje sen, między innymi ma też działanie antydepresyjne i na tym zostałem. I słuchajcie, spoko, fajnie, no cieszyłem się, że mniej tych leków, poczułem, że gdzieś tak chwytam kontakt ze sobą, taki bardziej naturalny, że wiem, co się we mnie dzieje i nie mam poczucia, że to się dzieje bo leki albo mimo leków, albo w odniesieniu do leków. I było spoko. Czułem się już wtedy mocno wypalony w pracy, bo to było niedawno tak naprawdę, w lipcu odstawiłem ten escitalopram. Czułem się trochę zmęczony moją pasją, która jak to przy autyzmie i A D H D bywa, pochłaniała mnie bez reszty. No i ogólnie, no, miałem dużo problemów w życiu, jak to każdy, i gdzieś tam szukałem ich źródła, ale pojechaliśmy znowu na urlop, tym razem bardzo niedaleko i źle się tam czułem. Nic mi się nie chciało, męczyło mnie to i znowu poczułem tę taką melancholię, ten taki dziwny smutek, trochę piękny, ale paraliżujący i wszechogarniający. I wtedy zapaliła mi się czerwona lampka. Karolina, moja małżonka, zauważyła, że może wraca mi jednak depresja, bo mam taki objaw jak poprzednio, którego ja jakby nie zauważam, ale kiedy mi o tym mówi, no to się zgadzam, że tak jest. I to bardzo jest cudowne mieć obok osobę świadomą, osobę spostrzegawczą, która potrafi zauważyć pewne rzeczy i warto to szanować, cenić, przyjmować wszelkie opinie, nawet jeżeli czasami nie są zbyt trafne, to wpuścić je do siebie, nie bronić się przed nimi i posłuchać i sprawdzić, czy rzeczywiście ta osoba nie ma racji, bo my, tak jak Wiesław Myśliwski pisał, nie jesteśmy dla siebie punktem odniesienia dobrym sami i nasze opinie o sobie. My mamy swoją wizję siebie, chcemy być tacy, jacy chcemy być i widzimy się przez ten pryzmat. To nie widzimy siebie takich, jacy jesteśmy. To widzą inni ludzie. I jeżeli mamy bliską osobę, która nam dobrze życzy i jest szczera i potrafi nam powiedzieć coś, albo jeżeli spotykamy wielu ludzi i kilka osób mówi nam to samo, to warto to wziąć pod uwagę, warto przyjąć to do siebie, nie odpychać, nie odbijać od razu i sprawdzić, czy rzeczywiście tak nie może być, nawet jeżeli nam się wydaje, że tak nie jest, to czy to nie jest możliwe, że tak jest. Jeszcze jest takie fajne powiedzenie, trochę dosadne, ale chyba inaczej tutaj się tego nie da przedstawić. No mnie się podoba i często mi się ono przypomina. Jeżeli wychodzisz z domu i spotkałeś kogoś, kto jest dupkiem, no to spotkałeś dupka.
Jeżeli wychodzisz z domu i spotykasz samych dupków, to znaczy, że ty jesteś dupkiem. No, oczywiście nikt z nas nie jest dupkiem, bo, bo tak, no ale każdy z nas czasami chociaż raz w życiu albo częściej zachował się jak dupek. Ale już mam nową. Jak, jeśli brzmi inaczej, to sorry. Lecimy dalej. W każdym razie, mimo że obserwowałem się uważnie po odstawieniu antydepresanta, dosyć późno zauważyłem i stwierdziłem tak, no z pewnością, że wraca mi ta depresja. Bo to jest trochę jak gotowanie żaby, w moim przypadku przynajmniej, że ta depresja tak owija mnie leciutko swoimi mackami, których ma tysiące, których nie czuć, dopóki już nie trzyma ciebie w, w uścisku. Znaczy nie ciebie, tylko mnie. I tak właśnie tutaj było. Znowu to szukanie na zewnątrz przyczyn coraz gorszego samopoczucia, takie gorączkowe, że muszę to zmienić, muszę to zmienić, przemeblować pokój, zmienić robotę, no wszystko. Może wyruszyć w długą podróż samotną, no nie wiem. Te napady, i znowu to jest za duże słowo, bo to tak jak mówiłem, nie są silne rzeczy, ale jest ich bardzo dużo. Ja wymieniam tylko część. Takie małe napady melancholii, smutku takiego dojmującego. No nie, no czasami to jest bardzo dojmujący smutek. Może mnie się tak wydaje, bo ja no tak się przyzwyczaiłem do bycia na zewnątrz silnym facetem. W środku też, no oczywiście wolę tak o sobie myśleć i wolę takim być, więc kiedy się coś dzieje u mnie, to ja automatycznie uważam, że to nie jest nic takiego, to nie jest nic wielkiego. A może to jest coś wielkiego? No, <laughs> zależy do czego porównać, prawda? No nie wiem, no mnie się wydaje, że te napady smutku, no to nie jest jeszcze taki wielki smutek, jak wtedy, kiedy smutek ma jakąś zewnętrzną przyczynę nagłą i rzeczywiście atakuje nas z całym impetem. W każdym razie to ten smutek, gniew i cały spektrum od frustracji, irytacji przez złość, gniew, ta taka ociężałość, zmęczenie już na starcie od razu, trudność z tym, żeby wstać. To wszystko tak powolutku, powolutku do mnie wracało. No i po kolejnej konsultacji z psychiatryką wróciłem do escitalopramu i zgodnie z ustaleniami wróciłem do połowy takiej standardowej dawki escitalopramu sam, a później po kolejnej wizycie ustaliłem z psychiatryką, że wracam do pełnej dawki. No i teraz jestem na tej pełnej dawce od tygodnia i jeszcze nie czuję, żeby coś tam się zmieniło na lepsze i naprawdę mam tak, jak <laughs> nie powinienem mieć i nie miałem wcześniej, kiedy te leki działały, że pracuję, ciężko mi się pracuje, kończę pracę i tak naprawdę nie wiem, co ze sobą zrobić. Najchętniej bym przewinął czas do późnego wieczoru i położył się spać i już. Leki lekami, ale próbowałem oczywiście radzić sobie na różne sposoby z tym, co się ze mną działo. No, zawsze moją standardową metodą jest epikureizm <laughs> albo dogadzanie sobie przechodzący w hedonizm i no, jedzenie różnych pysznych rzeczy, picie alkoholu, dużo rozrywki elektronicznej, unikanie obowiązków, dbania o siebie i tak dalej. Ale no nie działa to. Oczywiście, że to nie działa. Więc wracam do odwiecznego tematu ruch, więcej ruchu. Oczywiście dogadanie sobie w moim przypadku oznacza totalny brak tego ruchu, ponieważ jak wiele osób w spektrum autyzmu nienawidzę sportu, bo chociaż ruch, jak byłem mały, był dla mnie czymś fajnym, no to później lekcje W F u, moja jakaś tam autystyczna niezborność, która objawiała się tym, że mimo że dużo na podwórku sobie kopałem piłki i latałem, no to nie umiałem jednak grać w piłkę tak jak inne dzieciaki, więc od razu dyskryminacja i tak dalej. I nawet niektórych nauczycieli od W F u miałem spoko, niektórych miałem takich, którzy przyłączali się do dzieci w dyskryminacji, wyśmiewali tych z nas, którzy byli słabsi czy gorzej wykonywali ćwiczenia. Oczywiście oceny jeszcze, jak się skoczyło bliżej, a akurat w skokach byłem dobry, jak się przebiegło wolniej, no to miało się gorszą ocenę. Szkoda, że nie mierzono obwodu czaszki i za to nie stawiono oceny. No to mnie zniechęciło bardzo skutecznie to wszystko do ruchu i do sportu. Myślę, że to dlatego nie lubię go w tej chwili. Jedyny sport, który mógłbym uprawiać tak z przekonaniem i z radością, to jest Formuła jeden, ale troszeczkę nie ma szans chyba, bo jestem za stary i, i za biedny na to. Tak więc czasami, kiedy słyszę w podcastach, czy czytam w internecie, czy gdzieś tam na filmach, że przy depresji albo przy A D H D, czy przy spektrum autyzmu bardzo pomaga regularny ruch. No kurde. Znaczy ja rozumiem to, ponieważ to jest takie naukowe podejście i oczywiście na biochemię mózgu i tak dalej świetnie wpływa ruch, zawsze na, na, na każdego, prawda? Szczególnie na kogoś, kto musi w tej biochemii sobie mieszać, żeby to było zdrowo. I jasne, teoretycznie, no pewnie, no ruch. Oczywiście uprawianie sportu regularnie i kiedy się zmuszałem do tego i przez jakiś czas to robiłem, no to rzeczywiście mi było lepiej, owszem. Tylko że niedawno gdzieś przeczytałem w internecie, że życie codzienne dla osoby w spektrum jest o ileś tam procent cięższe. Nie wiem od czego cięższe i skąd ten procent, ale okej. Rzeczywiście czuję, że o jakiś tam procent jest ono cięższe niż w przypadku innych osób, z którymi rozmawiam i widzę, jak dosyć lekko żyją. I nie mówię tu o tym, że wszyscy możemy udawać, jeżeli chcemy, że nam się lżej żyje niż się żyje, ale ja mówię o O przyjaciołach, o ludziach bliskich, o długich obserwacjach i dochodzę do wniosku, że rzeczywiście, no ja tak mam i inne osoby w spektrum, które znam, że to życie codzienne jest, wracając do metafory roweru, trochę tak jakby ten rower miał dużo błota w osiach i ciężko chodził mu łańcuch. No to teraz takie powiedzenie uprawiaj sport i ruszaj się codziennie. To jest coś takiego jak powiedzieć człowiekowi, który dźwiga ciężki worek, podskakuj sobie idąc, to będzie ci lepiej z tym workiem. Więc no sorry, ale myślę, że nadszedł czas dla mnie, żeby postanowić coś sobie i dokonać jakiegoś wysiłku dużego i to będzie ruch. Na początek sobie dzisiaj pójdę z psem na długi spacer. Jutro, chciałbym dzisiaj, ale znam siebie i nie, nie zrobię tego raczej. Pojadę sobie rowerem nad jezioro i może właśnie i trzeba będzie wrócić na siłownię. Przy okazji zazdroszczę wszystkim tym osobom w spektrum, które chodzą na siłownię i regularnie uprawiają sport i gratuluję wam bardzo i cieszę się. Mam nadzieję, że nie jest to dla was tak ciężkie jak dla mnie. Chciałbym tak mieć. I powiem wam jeszcze na koniec, że, że chętnie sprzedałbym A D H D razem z tymi dobrymi rzeczami w zamian za to, żeby rzeczywiście zharmonizować moją autystyczną potrzebę regularności i rytuału z odpornością na nudę i tolerancję dla monotonii, której nie mam kompletnie przez A D H D. I już bym wolał mieć tak jak Good Doctor, żeby sobie nastawiać budzik na różne czynności, na początek, na koniec i codziennie robić tak samo. Ojejku. Mam taką możliwość, mieszkam na wsi, mam dosyć mało niespodzianek, jeżeli ich nie chcę w życiu, a chcę, więc, więc mam trochę więcej, ale mógłbym prowadzić życie takie, jak anegdotycznie chyba prowadził Immanuel Kant. Codziennie tak samo, ta sama trasa spaceru i w ogóle mnie to się wydaje ukojeniem coś takiego. No ale tak nie jest. W tym momencie niestety zamiast czekać na to, aż moje wspaniałe metody samorozwoju pomogą mi w walce z depresją, <laughs> to niestety tak nie jest. To jest choroba, która może się brać na przykład z flory bakteryjnej w jelitach i tyle. Więc a na chorobę są leki. No i można to sobie wspomagać czy ruchem, czy świeżym powietrzem, czy czymś tam jeszcze. I zamierzam, żeby trochę schudnąć znowu, żeby nabrać kondycji, żeby tak mnie plecy nie bolały i żeby trochę poprawić swój dobrostan, koncentrację i tak dalej. Zamierzam się poruszać, ale wiem, że to będzie ciężka walka. I jeszcze wam powiem coś, co usłyszałem od mojej pani psychiatrki, kiedy powiedziałem, że nie działa na mnie metylofenidat, który Biorę, brywam, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, na problemy z koncentracją. I on mi tak nie bardzo pomaga w tych problemach z koncentracją. Natomiast skutki uboczne, ten zjazd po tym mam dosyć spory, że najpierw trzeba się zająć depresją. I kiedy objawy depresji ustąpią, no to wtedy można myśleć o metylofenidacie. Więc mam nadzieję, że mi te objawy depresji ustąpią. Już ustępują chyba pomału, mam nadzieję. Jest lepiej. I walczymy dalej. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, że całe życie to jest ciągłe zmaganie z niczym, z wiatrakami, z powietrzem, z, z życiem, z tym, żeby przeżyć. No lekko nie jest. Nawet kiedy się nic nie dzieje, to lekko nie jest. I trudno mi się z tym pogodzić. I wiem, że tak to jest w spektrum autyzmu. Ale i tak trudno mi się z tym pogodzić. Może to kolejna faza godzenia się z diagnozą, czyli po zainteresowaniu, po takiej pasji poszukiwania, poznawania siebie od innej strony, to bardzo do mnie pasuje, do mojego A D H D. To był nowy temat, w którego otwarte ramiona wpadłem z wielką radością i entuzjazmem. I teraz nadchodzi świadomość nieuchronności, że no taki mam mózg i z tym wszystkim, co dobre, o czym często mówię wam w podcaście, i idą też te rzeczy trudne, niełatwe. I tak już będzie, to jest, ja tego nie zwalczę. I owszem, to jest fajnie wiedzieć o tym i nie walić głową w mur, myśląc, że tam są drzwi, że mogę przestać to robić, <laughs> bo, bo już wiem, że tam jest ściana, a nie drzwi i po prostu poszukać drzwi. Ale teraz nadchodzi też świadomość, że tam już nigdy nie będzie drzwi, że jeżeli nawet gdzieś są drzwi, to dla mnie mogą być one zamknięte, że ja muszę szukać innych drzwi. Albo nawet jeżeli drzwi są otwarte, to mają tak zardzewiałe zawiasy, że trudniej mi je otwierać i zamykać niż osobom neurotypowym. I tak już będzie i lepiej nie będzie. I już. Tak więc też rozumiem was, jeżeli macie takie chwile, że chcielibyście cały ten autyzm czy A D H D wyjąć sobie z głowy i wyrzucić. Nie jesteście sami. Takie chwile się zdarzają i, i to jest zupełnie normalne. Mamy prawo tak myśleć, mamy prawo tak sądzić. Może to jest bezproduktywne, ponieważ yy, <laughs> nie prowadzi do fajnych wniosków i do tego, żeby, nie wiem, wziąć się za siebie czy coś. Ale tak jest i to jest element też trochę żałoby po diagnozie w tym przypadku, albo kiedy nam się coś nie udaje, no, no też mamy taki etap żałoby i on jest bardzo ważny po to, żeby się pogodzić, a potem, żeby wstać i pójść dalej. Więc myślę, że do tego typu uczuć, wniosków i przeżywania tego warto sobie dać prawo. I ja sobie daję do tego prawo. Nie chcę nad tym za długo się rozwodzić i nie chcę siedzieć w w tym stanie za długo, ale jeśli teraz tak czuję, to, to chcę, żeby to uczucie wybrzmiało i żeby, żeby ono się wyczerpało. Nie chcę go chować gdzieś tam w wątrobie, tylko ono ma mi coś do powiedzenia. Muszę się z tym pogodzić. To jest część akceptacji rzeczywistości, w której żyję, a żyję w takiej rzeczywistości, a nie innej i innej rzeczywistości nie ma. Więc im prędzej ją zaakceptuję, tym lepiej. I tyle. W każdym razie lekko nie jest, ale idziemy do przodu. I z tym <laughs> optymistycznym akcentem pożegnam się z wami na ten tydzień. Dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, za to, że się odzywacie. Podcast jest na Spotify'u, na różnych tam mniej popularnych serwisach też. Na Apple'u nie ma, bo za dużo by gadać, ale jest na Amazonie, jest też na YouTubie w Spektrum. Możecie wyszukać, jeżeli wam wygodniej na YouTubie. Ci, którzy słuchają na YouTubie, no to może wam wygodniej będzie na Spotify'u. W opisie na YouTube jest taki link, który prowadzi do takiej strony podcastu, na której są linki z kolei do wszystkich różnych innych serwisów, gdzie można słuchać. A ja wam dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia za tydzień w niedzielę po zachodzie słońca. Mówił do was Nocny Grajek. Hej!